Powinnaś więcej Ach. czasu spędzać z rodziną moja panno. A, gdzie idziesz? Wróć na kolację tylko bez szaleństw i chłopców! To ja lecę pa! Muszę się stąd wyrwać. Tata zawsze chciał, żebym podróżowała. Może kiedyś. Bo Na moim dachu jest Yeti. Hej, mały. Albo mała. Tak, zdecydowanie chłopak. Nie wiem, skąd się tu wziąłeś, ale... ale! Uciekł nam. Macie go złapać, jasne? Jesteś stamtąd? No, nieźle. Twórcy, jak wytresować smoka. Do twoich rodziców. Everest to jeszcze dziecko. Co się dzieje? To jesteś ty, a to twoi rodzice. O, oczy masz po matce. Szukają cię źli ludzie. Szybciej! Złapiona! ją Umiesz czarować? To jest niesamowite! To jest niemożliwe! Szkoda, że mój tata tego nie widzi. Taki nie jest spoko. A Pęk, Pęk jest zajęty, że powrót do domu nas! Może być wielką przygodą. To skrzypce twojego taty. Grał mi na nich co wieczór. Jakby chciał mi pokazać, że najważniejsze to nigdy się nie poddawać. To takie piękne! Ty to zrobiłaś? Naprawdę? czegoś chcesz, nie ma rzeczy niemożliwych. Ojej! Jagody? Nogi! Mam teraz jagody tam, gdzie jagód nigdy nie powinno być. Dostępny w Wciśnij wod na pilocie i obejrzyj.